Zmiana pierwszej karty talii. Jest to dość efektowna sztuczka, pod warunkiem, że jest dobrze wykonana. Tak więc możemy dać widzowi do przetasowania talię kart, żeby nie nabrał podejrzeń. Po przetasowaniu odbieramy od widza karty i mówimy mu, iż sprawimy, że pierwsza karta z talii, którą mu pokażemy, zamieni się w inną. Tak więc rozmawiając z widzem, robimy z tyłu malutką szparkę, którą przytrzymujemy kciukiem w ten sposób. Mamy tu malutką szczelinkę, którą możemy podwadzić kciukiem drugiej ręki. Są tu dwie karty. Z przodu te, jednak tego nie widać. W tym czasie mówimy widzowi, że pokażemy mu na przykład kartę Asa, Asa Karo i po położeniu przez niego tych kart na górze talii zdejmiemy inną. Pokazujemy to w taki sposób, żeby widz pomyślał, że trzymamy w ręku jedną kartę. Następnie kładziemy na spód te dwie karty i dajemy widzowi, aby on sam zdjął jedną kartę z góry talii. Ku jego zdziwieniu na górze pojawia się czwórka żołądź.